Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, zróbmy sobie dzisiaj update rynkowy, bo tak naprawdę wszystko tutaj wygląda bardzo, ale to bardzo dobrze. 3 tygodnie tutaj czekaliśmy na to, czy spadniemy i faktycznie spadliśmy do linii trapline, gdzie idealnie tutaj na tym poziomie 101 800 weszliśmy sobie w longa. O, tutaj jest po paru tygodniach czekania, wchodzę w longa X5 na 101 800. Tutaj ta linia trapline z tygodnia na tydzień nam rosła. Wcześniej była na jeszcze niższych poziomach, jeszcze niższych poziomach. Tutaj wszystko macie opisane na Twitterze oraz też na Telegramie. No i generalnie w końcu się doczekaliśmy, tak? No bo też jak pokazywałem w poprzednich cyklach, jak już tak takim zdecydowanym ruchem tak wychodzimy na tą linię trapline, no to czasem nie zawsze jeszcze tutaj spadamy do niej, gdzie faktycznie od tego poziomu najczęściej następuje reakcja, tak? Dlatego tutaj też wcześniej nie byłem jakby w żadnego longa załadowany, trochę tutaj ten moment przespałem, tutaj tylko po prostu sobie skupiłem za 1530 dolarów Ethereum średnio na spocie. W żadnego longa nie wchodziłem, tam trochę mi zostało jeszcze wolnych pieniędzy, 30%. Mówiłem, że wejdę dopiero w longa, jak będę widział no po prostu najlepszy możliwy moment, którym była właśnie ta linia trapline. No i powiedziałem tak, że jak do niej dojdziemy, jeżeli do niej dojdziemy, wtedy wejdę w longa, jak do niej nie dojdziemy, no to w tego longa nie wejdę. No i faktycznie okazał się to bardzo dobry moment, no bo od tego momentu sobie już zrobiliśmy praktycznie 10%. Teraz mamy małą korektę, no ale wszystko generalnie wygląda dobrze. Też o tym właśnie w filmie chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, również o Ethereum i o innych tutaj rzeczach. Więc jak jesteś nowy na tym kanale, to polecam Ci ten kanał zasubskrybować, no bo myślę, że warto. Tą skuteczność tutaj faktycznie w ostatnim czasie mamy bardzo dobrą, bo i shortowaliśmy sobie aż do tych 74 600, potem skupowaliśmy Ethereum, potem mówiłem, że czekam ciągle z tymi wolnymi środkami, aż w końcu tutaj wszedłem w longa na tej linii trapline. Więc zapraszam do oglądania. Słuchajcie, ja mam dzisiaj taki lekko chrypowaty głos, w ogóle źle się czuję, tu jestem ostatni dzień na Filipinach. Nie wiem, czy ja mam jakiegoś początku dengi, bo i mam jakąś dziwną wysypkę na rękach i wszędzie i taka mi się zaczyna gorączka, więc stwierdziłem, że no nagram dzisiaj film z update'em, jakby mnie rozłożyło na kolejny tydzień, żeby po prostu jakiś film był nowy. Także wybaczcie mi, jak dzisiaj będę się jakoś jąkał, źle gadał, albo tu będę trochę przytłumiony, no bo tak to tutaj u mnie teraz wygląda ze zdrowiem. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa, bo też zaczynam współpracę z nową giełdą oprócz Bybita, z Blofinem, który jest dużo mniejszą giełdą od Bybita, więc nie ma takich wszystkich, wiecie, regulacji, jakiś tam Mika, Srika, czy nie wiem, że w UK ludzie nie mogą się zarejestrować, albo tam jeszcze we Francji chyba na Bybicie nie mogą. Tutaj wszystko jakby mogą i to jest też fajna giełda. Mają teraz również bonus, tutaj ode mnie wywalczyłem, że możesz nawet do $300 odebrać przy wpłacie $2000 depozytu. No i generalnie to fajnie wygląda, bardzo podobne do Bybita, prowizje tak samo są niskie, więc polecam. No i tutaj właśnie ta rejestracja również na Blofinie uprawnia cię w końcu do odebrania tych samych bonusów, które dajemy za rejestrację na Bybicie. Czyli na przykład do grupy z moimi tutaj wskaźnikami, gdzie będę o nich gadał, o ich sygnałach, o wskaźniku DIF, dużych portfeli, który na przykład tutaj pokazał nam dołek na SP500 i od tego dołka sobie zrobiliśmy plus 25%, robiłem nawet update wczoraj i do innych, więc jakby będą te update'y się rzadko pojawiały, raz na miesiąc, ale jak już się pojawią, no to faktycznie no, te wskaźniki, tak jak mówię, są rzadkie, ale są bardzo fajne, tak? W tym tutaj ta linia Trapline, która w zasadzie zadziałała no właśnie teraz, że dojechaliśmy do niej i się od niej odbiliśmy, tak? Również do naszego kursu masz dostęp, tego 3-tygodniowego za darmo otrzymasz oraz też do naszego Discorda, to jest do sekcji VIP. Także zrób sobie tutaj te konto, żebyś miał na zapas, link jest najwyżej w opisie. Tak jak mówię, mniejsza giełda, nie ma tych wszystkich jakichś regulacji, tu nawet chyba jeszcze nie trzeba mieć KYC, także to też jest mega duży plus. No lepiej mieć niż nie mieć, prawda? Więc jakby ja tutaj sobie też trochę gram, więc fajna sprawa. Dobra, słuchajcie, no tak naprawdę wszystko idzie po naszej myśli. To, co mówiłem we wstępie. Tutaj sobie weszliśmy w longa, już jesteśmy na fajnym, dużym plusie, już mamy duży bardzo margines teraz znowu błędu. No i tak jak to zawsze pokazuję wam CMR Charts, tak, ten COT report, z lotu ptaka lubię bardzo tutaj na ten wykres się patrzeć, bo on daje mi taką średnioterminową perspektywę, co mniej więcej w takim większym terminie może się stać. No i teraz widzimy, że od tych dołków maksymalnie teraz w dalszym ciągu longują duże instytucje, no a mali gracze w dalszym ciągu najbardziej od roku shortują. No i to jest wykres, to jest ten najnowszy update, jest z 3 czerwca, on się odświeża co tydzień, kolejny teraz będzie właśnie za parę dni, ale to, co jest dobre, to 3 czerwca to jest okres przed tymi spadkami. Tutaj był 3 czerwiec na 106 500, więc tutaj widzieliśmy, że jeszcze jakby duzi gracze, instytucje w ogóle nie reagują na jakiś tam potencjalny zły news, właśnie że tam się ten Elon pokłóci z Trumpem, tak? Dlatego też jak tutaj spadliśmy, byliśmy na tej linii Trapline, widziałem, że tutaj nic się parę dni przed tym spadkiem nie zmieniło w instytucjach, tak? Bo tutaj one ciągle longowały najbardziej od roku. A to też wiedziałem, że okej, no faktycznie nic się nie zmieniło, dochodzimy do linii Trapline, zazwyczaj się od niej odbijaliśmy, longuje. To było też takie dodatkowe potwierdzenie. No i teraz też takim potwierdzeniem jest dla mnie to, że jak teraz dopiero jesteśmy na 108 tysiącach dolarów, nic się nie zmieniło w instytucjach, u instytucji na 106 500, a to najprawdopodobniej ten trend będzie dalej kontynuowany. Może będzie jakaś mała korekta, aczkolwiek według mnie jest w dalszym ciągu bardzo, bardzo byczo. Tutaj widzicie, żaden nowy div na spadki się nie pojawił, żaden strong short, broń Boże, też się nie pojawił. No i też na marginesie ten strong short, czyli bardzo, bardzo taki dobry sygnał, który tutaj dwa razy przewidział nam największe spadki na tym cyklu i w marcu 2.4 i w styczniu 2.05. Teraz też również będzie do odebrania właśnie tutaj strong short.
Na tej mojej stronie za właśnie reflinka na tym Blofinie, więc polecam, no bo tak naprawdę no jest to wskaźnik, który działa w 100% i jest fajny, także wszystko tutaj masz w opisie i polecam. Ale to, co chciałem wam pokazać, no to jeszcze raz sobie tego trapline'a, że patrzcie, przebijamy go gwałtownie, tak? Idziemy do góry, no i czasem tutaj testujemy ten trapline ponownie. Takich momentów było bardzo sporo. Przebijamy trapline'a, idziemy już tylko w górę. Idźmy dalej. O, przebijamy trapline'a, idziemy tylko w górę. Prawie tutaj przetestowaliśmy trapline znowu, do tego tutaj nie doszliśmy, ale no prawie tutaj spadliśmy, nie spadliśmy pod niego, tak? Taka rzecz, którą chciałem wam najbardziej pokazać, to jest tutaj moment, przebijamy, testujemy, idziemy w górę, tak? Już pod niego nie spadliśmy wtedy, kiedy go tak mega mocno przebiliśmy. I tutaj o to mi chodzi głównie, ale to, co chciałem wam pokazać najbardziej, o, tutaj ten moment, że tak samo widzicie, to już było jakiś czas temu, ale też przebijamy trapline'a, testujemy raz, testujemy drugi raz, trzeci raz, czwarty raz, piąty raz, szósty raz. Dlatego też byłem taki pewny tego, co teraz się stało, co nie? Że zawsze jak tak gwałtownie go przebiliśmy, no to okej, możemy ten trapline tutaj przetestować, aczkolwiek są małe szanse na to, że zamkniemy się pod nim. Dlatego też tutaj informowałem, że wchodzę w longa, informowałem o tym, gdzie ten trapline się znajduje, na jakich pozycjach, dlatego też warto jest, żebyś był tutaj na tych wszystkich kanałach. Idźmy sobie dalej. Też fajne rzeczy dzieją się już w końcu na Ethereum, tak? Przez dłuższy czas biliśmy tutaj na tym poziomie oporu, który był gdzieś w granicach tych 2700. W końcu parę dni temu wyszliśmy tutaj nad ten próg, no i faktycznie, jeżeli tak, Bitcoin miałby w takim średnim terminie, no bo w krótkim, no to zawsze teraz, no nie wiemy, tak, teraz znowu tam są jakieś eskalacje potencjalnej wojny Izrael kontra Iran, być może jeszcze będzie jakiś spadek niewielki, tak, aczkolwiek tak jak mówię, nie przypuszczam, żebyśmy spadli pod ten trapline na świecach dziennych, tak, także powiedzmy, nie wiem, dajmy na to, tak, że teraz byłaby jakaś eskalacja tej wojny, czy tam początek wojny, tak, Izrael i Iran, teraz jest czwartek, powiedzmy znowu w nowym tygodniu od poniedziałku ten trapline będzie na jeszcze wyższym poziomie, tutaj gdzieś, bo on się co tydzień zwiększa i powiedzmy w najgorszym scenariuszu spadamy, jest jakiś flash crash znowu, no bo jest ta eskalacja wojny. To spadamy tutaj w najgorszym razie i to byłoby znowu nowe miejsce fajne do longowania dla spóźnialskich, a dla mnie na przykład na dokładkę do tej pozycji, którą mam. Na razie nic nie robię, ale tak, żebyście to też mieli z tyłu oka, tak? Z tyłu na uwadze, że krótkoterminowo nie wiem, nie mam pojęcia, ja się tym nie zajmuję, jestem bardziej od swingów, od średniego terminu do długiego, tak? Krótkoterminowo to jest loteria, jak spadniemy gdzieś tutaj, to będzie dobra okazja na loterię, czy spadniemy, nie mam pojęcia.
Mi to jest nie na rękę, tak? No i tak to wygląda, że tak jak mówię, średnioterminowo Iran, Izrael, jakaś tam wojna może nam się szykuje, zobaczymy. Aczkolwiek w szerszym terminie, no według mnie jest wszystko, wszystko mega, mega byczo, więc też te potwierdzenie na Ethereum otwiera mu tak naprawdę teraz drogę do poziomów 3200 i 3700 tutaj według mnie, więc no tutaj bardzo się cieszę, bo mam po prostu dużo, dużo Ethereum, więc no dla mnie to jest fajna sprawa. Jeżeli chodzi o Fear and Greed Index, no to jesteśmy ciągle tutaj na chciwości, nie było od większego czasu tej Extreme Greed. Wszystko było na bardzo zdrowo, nawet jeszcze poprzedniego tygodnia, jak była ta kłódka Elona z Trumpem, była znowu już prawie poziom neutralny, więc no mamy po prostu idealny, idealny moment, żeby teraz w końcu i może za jakiś czas zaczął nam się altcoin season, bo i mamy, patrzcie, mali gracze od 3 lat byli tak naprawdę oni, no jebani bardzo mocno. Czekali tutaj nie w Bitcoinie, tylko w altcoinach. Tego altcoin sezonu no nie było nigdy. Tak naprawdę altcoiny są na największych dołkach od 3 lat. I teraz po prostu oni już mają syndrom sztokholmski i znowu się boją, że są to fake wzrosty, tylko że tym razem faktycznie na tych wzrostach instytucje nam longują najbardziej od roku, a oni boją się, mali gracze, że jednak to jest, są teraz być, wiecie, cwańsi, że teraz oni te wzrosty przewidzą i shortują. Jest to dokładnie odwrotne do tego momentu, który miał miejsce tutaj, co nie w styczniu na tych górkach, bo tutaj w styczniu na tych górkach widzimy, że cały styczeń instytucje shortowały, a tutaj napaleni mali gracze longowali. Teraz znowu jesteśmy na górkach jeszcze raz, z tą tylko zmianą, że tutaj instytucje szalenie, szalenie nam longują, no a mali gracze szalenie, szalenie nam shortują. Więc co z tego wyniknie? Nie wiem, ale stawiam na to, że no po prostu pójdziemy jeszcze wyżej, gdzie takim moim średnioterminowym targetem albo na jakiś take profit, albo na całkowite zamknięcie tej pozycji tutaj na Bitcoinie jest poziom 120 tysięcy dolarów na bitku. Więc no, tak to wygląda. No i też to jest to, co też pisałem tak naprawdę na dołkach 8 kwietnia. 8 kwiecień to był, słuchajcie, moment, kiedy byliśmy na tym samym dołku, na 76 tysiącach dolarów. Patrzcie, co tutaj pisałem, że o, 8 kwiecień. Ktoś się mnie pyta, czyli według ciebie Sell in May and Go Away będzie pod koniec kwietnia, co? Ja mówię o tym tak, że potencjalny ten dołek mielibyśmy pod koniec kwietnia, a idąc tym powiedzonkiem Sell in May and Go Away, mali gracze byliby już pewni o końcu hossy, bo przecież w maju już musi być tak gorzej. Czyli to jest to, że tutaj osoby na dołku myślały sobie, że okej, mamy kwiecień, w maju to już jest sell in May and go away, czyli już jakby, jak już tu jesteśmy tak nisko, no to już w maju będziemy jeszcze niżej, bo jest to powiedzonko, więc sprzedaję tutaj wszystko, co mam. No i to jest właśnie to, o czym pisałem, tak? Że już mali gracze będą pewni o końcu hossy, bo już musi być gorzej i w wakacje tak samo, tak? A tutaj instytucje nam robią psikusa, Czyli instytucje longują najbardziej od roku, instytucje robią nam psikusa, robiąc te miesiące najlepszymi, pompując rynek, podczas gdy retail się wyprzedał, albo nawet jeszcze gorzej, bo retail teraz shortuje najbardziej od roku. To byłoby piękne i uważam, że bardzo możliwe. No i teraz mamy właśnie tego jakby potwierdzenie tych słów sprzed moich 2 miesięcy, że widzimy dokładnie to samo, że instytucje w dalszym ciągu longują najbardziej od roku, a mali gracze shortują najbardziej od roku. Czyli nawet nie to, że oni się wyprzedali, oni zrobili jeszcze o krok gorzej, oni się wyprzedali i tą resztką pieniędzy na tych minusach chcą odrobić straty, shortując rynek. Po prostu podwójnie, podwójnie źle. Słuchajcie, no ja stawiam na to, że wakacje będą dobre, że pobijemy nasze ATH, że poziom 120 tysięcy dolarów dojdziemy do niego w miarę szybko, być może nawet i do końca czerwca. Krótkoterminowo, tak jak mówię, jest jakieś napięcie Izrael kontra Iran, coś tam Stany ewakuują, tak, z ambasad w pobliżu Iranu, tam z Kuwejtu, z Bahrajna swoich ludzi, więc być może jakiś będzie drop, jak będzie drop do tych poziomów typu 104 tysiące dolarów, jest to dobry moment na dokładkę w longa. Więc krótki termin, nie wiem, może spadek, jak tu będzie spadek, dokładamy. Średnioterminowo mega, mega byczo. Więc dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby sobie wszystkie te bonusy odebrać. Fajna sprawa. Wskaźniki, ten nawet strong short, za darmo wszystko. Discord również oraz nasz kurs również. Tak samo są małe prowizje jak na Bybicie. Fajna sprawa, więc polecam. Dziękuję i cześć.
Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną i każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, NFT czy żadnych innych aktywów cyfrowych, bo każdy sam podejmuje w tym względzie swoje decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału i uważaj przy większych inwestycjach, zachowaj też szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza na rynku kryptowalut, jest mnóstwo oszustw. Kryptowaluty też cechują się wysoką zmiennością, szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli się na takie decydujesz. Najbezpieczniejsze są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba powinna zacząć. Jeżeli akceptuje jakiekolwiek ryzyko, to filmy na tym kanale traktuj i tak wyłącznie edukacyjnie, a za sam rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.